W szkole podstawowej w Nowogrodźcu chwilę po dzwonku na pierwszej godzinie lekcyjnej doszło do wypadku.
Dzisiaj rano po godzinie 8 dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Bolesławcu otrzymał telefoniczną informację od dyspozytora pogotowia, że w pobliżu budynku szkoły w Nowogrodźcu na chodniku został znaleziony młody chłopiec. Jak się później okazało, tym chłopcem jest 11-letni uczeń szkoły podstawowej w Nowogrodźcu. Chłopiec z obrażeniami został przetransportowany śmigłowcem do Legnicy.
Uczeń piątej klasy wypadł z okna na drugim piętrze szkoły. Obecnie w stanie ciężkim, z licznymi złamaniami znajduje się na bloku operacyjnym w szpitalu wojewódzkim w Legnicy.
W chwili obecnej czynności wykonywane są na miejscu przez funkcjonariuszy z komisariatu Policji w Nowogrodźcu. Czynności wyjaśniające, które tak naprawdę pozwolą wyjaśnić okoliczności całej tej sytuacji, jak również pozyskać też świadków tego zdarzenia. Bierzemy wszystkie możliwości pod uwagę i zbieramy informacje, które pozwolą nam tak naprawdę odpowiedzieć na pytania, które w tej chwili pozostają bez odpowiedzi.
Policjanci ustalają, czy chłopiec wypadł, czy został wypchnięty.